Hej, cześć, witajcie, Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie recenzja zestawu o numerze katalogowym 71770 serii Lego Ninjago z sezonu 16. Jest to też mój pierwszy zestaw i ogólnie pierwsza recenzja z sezonu 16. Już wczorajszy unboxing magazynu to zapoczątkował. No, czy będzie więcej zestawów z sezonu 16? Czas pokaże. Jednak nie przedłużając, jest to zestaw złoty smoczy myśliwiec Zane'a. W zestawie znajdują się trzy minifigurki, samodrzutowiec i w sumie to tyle, co można by powiedzieć, co się w nim znajduje, więc nie przedłużając, zacznijmy. Jednak najpierw może rzućmy okiem na instrukcję, która trochę się wyróżnia. Nie jest ona taka standardowa jak zwykle w zestawach LEGO. Jest taka nieco bielsza, tutaj że z zestawem na beżowym tle. No, tego akurat nie było. No, tak mniej więcej się prezentuje instrukcja. Tak chciałem rzucić okiem, gdyż się nieco wyróżnia na tle innych zestawów. No, i w sumie to tyle. Tam jeszcze są reklamy zestawów z 16 sezonu. A teraz może przejdźmy do elementów zapasowych, które też są dosyć ciekawe. Generalnie elementy zapasowe w tym zestawie są no, do różnych broni itp. Na przykład tutaj mamy broń do figurki Vangelisa w tym zestawie. Różne bronie, takie coś na przykład shurikeny. Tutaj jakiś miecz itp. Nawet katany dwie mamy. No, generalnie tego trochę jest, więc możemy trochę modyfikować nasze minifigurki. Dobra, ale elementy zapasowe instrukcja to jedno, ale przejdźmy już do prawdziwego kąska, czyli tego złotego smoczego myśliwca Zane'a. Tak, jest to generalnie konstrukcja, która tutaj się porusza przez łączenia kulowe. Może najpierw zdejmę tego Zane'a, bo do figurek przejdziemy pod koniec. No, tak wygląda oto kokpit. Bardzo mnie pozytywnie zaskoczył ten tutaj element. Bardzo mi przypomina ten element od Smoka Jaya z Evo. Wiecie, tego niefajnego. Niestety w zestawie są naklejki. Chyba nie ma tutaj żadnego nadruku. Kokpit mi bardzo przypomina Shurikopter Zane'a z 11 sezonu. Gdyż on też nie miał tu, znaczy miał tutaj nadrukowane na, znaczy nie, nie nadrukowane, chyba naklejone na szybie właśnie te oto naklejki z panelem kontrolnym, a tak to, może jeszcze dodam, że tutaj tak trochę się oj! Zaspoilerowałem pewną część bawialną, ale to tak niewiele. Dobra, generalnie tutaj jest całkiem ciekawie wyłożone. Tutaj dano te sztabki, tylko że w kolorze czarnym. Bardzo mi się to podoba, takie oryginalne.
No i tak ogólnie to tak chciałbym dodać, że to może się często odpaść, więc no, o. I tutaj kolejna rzecz odpadła. Tak się prezentują tyły i ogólnie wykorzystano tutaj elementy ze starych spinnerów z Lego Ninjago jeszcze z sezonu pilotażowego. Tutaj mamy takie silniki, tutaj mamy miejsce na silniki. Taki oto tam, nie wiem jak to się nazywa. <laughs> Znaczy to się montuje w helikopterach, no. I generalnie bardzo ładnie to wygląda jeszcze. Tutaj nam dali coś takiego, że to możemy podnosić. W sumie to jakoś wielce jakiejś różnicy nie robi, tylko tak nam obniża fajnie. Ale no. Mamy też tutaj takie duże elementy, no właśnie tutaj takich mieczy. W kolorze nieco białym, znaczy takim niebieskawym, bo to jest ogólnie myśliwiec Zane'a, więc musi być nieco lodu. No. I generalnie tył jest bardzo ładnie zbudowany. To mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. No, a teraz może przejdźmy do największej tutaj funkcji bawialnej. Tadam! Tak, mniej więcej się prezentuje właśnie tak oto otwierane funkcja zabawowa. Tak, on się ogólnie zmienia w takiej sferę bojową, trochę jak X-Wingi ze Star Warsów. A i też ogólnie taka ciekawostka, tutaj wykorzystano tarczę z Nexo Knight. Mamy tak ktoś jeszcze tą serię? No właśnie. No. Tak się też właśnie ten oto myśliwiec jako rozłożony wygląda. No. Więc mniej więcej cały myśliwiec już mamy omówiony, więc teraz przejdźmy do minifigurek, które są bardzo fajne. W zestawie tym znajdują się trzy minifigurki. Kryształowy Vangelis, Smoczy Cole oraz Złoty Zane. Może omówmy najpierw Złotego Zane'a, gdyż ze wszystkich jest tutaj taki najbardziej pospolity itp. No wiadomo. Maska tutaj jest z Legacy. Ma on tutaj bardzo nawet fajnie wykonany złoty strój. Ma shurikeny. Tak nie wiem, czy to te złote, to jest złota broń tych shurikenów, czy coś. No tutaj mam takie oto... Ma bardzo piękne nadruki, to trzeba przyznać. Ma też złotą katanę tutaj do schowania. No, generalnie minifigurka nawet jest minifigurka na plus. Jedna z ciekawszych tych złotych figurek. Dobra, następny będzie Kryształowy Vangelis, który zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Ma on tutaj ogólnie taki element, który bardzo mi przypomina te takie miecze z Chima. Nie wiem, czy pamiętacie. Takie były, tylko że tutaj srebrne. No, ma tutaj taką oto kosę. Czyżby kosę wstrząsów? Ma też piękne, ale to bardzo piękne, szczegółowe nadruczki. Z tyłu też. Ma skrzydełka takie od nietoperza.
No, pod twarzeczką prezentuje się ta sama twarz, co była w 2020. Ale tylko, że tym, że bardziej taka różowata, no, można to powiedzieć, chociaż, no, różowata jest taka. I najlepszą minifigurką w tym zestawie jest Smoczy Cole, który zdecydowanie, no, wygrywa u mnie w tym zestawie. Jest to też moja druga smocza figurka z 16 sezonu, zaraz obok Kaja. No zobaczcie, no jak to pięknie wygląda, jeszcze to połączenie takiego fajnego, transparentnego, pomarańczowego, no. Nadruki prześwietne. No, tutaj będzie zawadzało, ale no jeszcze główkę może pokażę. Też naprawdę bardzo na plus takie główki, bo rzadko się zdarzają takie całe kolorowe, znaczy takie całe transparentne. No generalnie zestaw naprawdę pod względem minifigurek, jak i samego modelu bardzo mi się podoba. Jest to zdecydowanie jeden z lepszych zestawów tej fali, więc cóż, może teraz przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, zestaw 71770, czyli też złoty smoczy myśliwiec Zane'a, jest naprawdę świetnym zestawem. Takim dobrym na sam raz, na początek, jeżeli chcecie coś mieć z 16 sezonu Lego Ninjago. Figurki są świetne. Plus jest jeszcze ten smoczy Cole, Vangelis, no. Ode mnie ten zestaw otrzymuje ocenę 9,5 na 10. Dlaczego 9,5 na 10? No, z powodu tego kokpitu, który mi się, no, nie za bardzo podoba tutaj trzymanie tego. No, że każdy tutaj może odpaść, znaczy, o, właśnie o tym mówiłem. No. Ale naprawdę świetny zestaw. Mam nadzieję też, że recenzja się Wam podobała. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo, cześć i siemanko.